Dziś będzie o słoiku, bo słoiki w moim sercu zajmują szczególne miejsce. Według mnie słoik to dekupażowa magia w czystej postaci. Bo śmieciowy słoik możemy przerobić na tysiące pięknych sposobów. Najprostszą rzeczą jest zrobienie ze zwykłego słoika pięknego słoika, ale może być także pojemnik na pierniczki, cukierki, pojemnik na pędzle, zimowy domek oraz mnóstwo innych pomysłów. I to wszystko robimy za pomocą magii deku. Mój słoik po kawce najpierw zabezpieczyłam primerem, żeby potem farba lepiej trzymała. Po wyschnięciu dwie warstwy farby akrylowej i można zacząć się bawić. Na tak przygotowany słoiczek przykleję papier ryżowy. Kwiatki, których użyłam, pochodzą z zestawu, a na zestaw składa się sześć niedużych papierów ryżowych. Kilka poszło na konewkę, którą ozdabiałam w poprzednim filmie, a jeden papier ryżowy zużyję na słoiczek. Wzory jak zwykle wyrywam, bo tak jest i szybciej, i łatwiej. Zazwyczaj wzory nie pasują idealnie, więc gdzieś trzeba urwać, gdzieś dokleić, żeby wszystko do siebie dobrze pasowało. Do przyklejania używam kleju z werniksem. Smaruję powierzchnię, przykładam papier i wszystko klejem zasmarowuję jeszcze raz od góry. Klej ma kolor mleczny, ale gdy wyschnie, staje się idealnie przeźroczysty. Po wyschnięciu jeden raz cały słoik przelatuję lakierem akrylowym matowym. Lakier to takie zabezpieczenie, bo gdy coś później mi nie wyjdzie, to z lakieru bez problemu takiego babola wytrę. Farba akrylowa biała, szara i złamany róż. Obmalowuję zaplanowane części, suszę i zabiorę się za moje ukochane pieczątki. To jest zestaw stempli od Viva Decor. Nóweczka, a moje dobrze działające siedmioletnie stemple prezentują się tak. Wyglądają fatalnie, ale tak jak mówiłam, działają znakomicie. Przygotowuję gąbeczkę, obklejam słoik i mogę zacząć stemplowanie. Stempelki trzeba przytwierdzić do jakiejś gładkiej powierzchni. Ja mam specjalną płytkę, ale może to być po prostu opakowanie po płycie C D. Gąbeczką nanoszę farbę akrylową i po prostu odbijam. Jeżeli używacie do odbijania farby akrylowej, to natychmiast po użyciu stempelki trzeba włożyć do wody i porządnie umyć. Gdy tego nie dopilnujecie i farba wyschnie, to stempelki będą już do wyrzucenia. A jeżeli stary i wyjechany stempel nie chce się trzymać do płytki, to tą płytkę po prostu trzeba popsikać klejem tymczasowym. Na styku dwóch kolorów zawsze warto coś zakombinować. Ja wymyśliłam cieniowanie, ale jeżeli macie fantazję, żeby zrobić na przykład szlaczek konturówką, to także będzie wyglądało bardzo dobrze.
A jeżeli cieniowanie Wam się podoba, ale nie wychodzi, to pod tym filmem podlinkuję Wam film, jak cieniować prawidłowo. Odpowiedni pędzelek, farby, troszkę ćwiczeń i nie będziecie mieli z cieniowaniem żadnego problemu. A w naszym deku cieniowanie przydaje się bardzo często. Można nim postarzyć, a można też dodać głębi lub coś wyciągnąć na wierzch. A jeżeli spróbujecie cieniowania i dojdziecie do wniosku, że wyszło nie najlepiej, to dzięki polakierowaniu, które Wam prezentowałam jakąś minutę temu, bez problemu każdego babola zmyjecie. A zresztą w pracach, które są bardzo mocno postarzone, tak jak ten słoik, cieniowanie nie musi być idealne. Za chwilę słoiczek pochlapię, potem podrapię, więc nawet jeżeli cieniowanie wyszło jako tako, to nie będzie tego widać. Po prostu dzięki cieniowaniu praca będzie wyglądała ciekawiej, nawet jeżeli jest zrobione bardzo nieprofesjonalnie. Ostatnim etapem zdobienia jest efekt emalii. Obicia staram się robić w tych miejscach, w których słoiczek normalnie podczas codziennego użytkowania uległby zniszczeniu. Wszelkie wystające narożniki, górne zakończenie słoika oraz gwint to najlepsze miejsca do zrobienia czarnych plam. Bardzo lubię ten efekt, więc mój słoiczek będzie niesamowicie poobijany. Obicia próbowałam już malować różnymi pędzlami. Po naprawdę wielu testach okazało się, że zwykły pędzel szczecinowy i to najlepiej taki wyjechany, maluje obicia najpiękniej. I teraz mój czarodziejski kawowy słoiczek prezentuje się tak. A na koniec jak zwykle jakaś mała wisienka. W tym wypadku serduszko ze sklejki, pomalowane, postarzone i pochlapane. Maleńka, ale dopieszczona ozdoba prezentuje się tak. Jeszcze trochę rafii, maleńka kokardka i gotowe. Mam nadzieję, że nie tylko ja uwielbiam słoiki. Są naprawdę tanim, nie mówiąc już o tym, że ekologicznym prezentem. Mój słoiczek powstał jako komplet do konewki, a konewka była pomysłem walentynkowym. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak powstawała konewka, to podlinkuję Wam ją pod tym wideo. Cały komplet wygląda tak, a pod filmem, jak zwykle, zostawiam Wam listę produktów, których użyłam w tym filmie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich miłośników słoików. Dziękuję za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello kropka p l.